Dzień dobry, witam Państwa w Zabrzu na konferencji dotyczącej programu rozwoju lokalnej infrastruktury sportowej Sportowa Polska edycja 2019. Proszę o zabranie głosu pana premiera Mateusza Morawieckiego.
Szanowni Państwo, w ramach rozwoju lokalnej infrastruktury treningowej, lokalnej infrastruktury sportowej, piłkarskiej robimy bardzo wiele inwestycji w całej Polsce. W ostatnich 3, 3,5 roku wykonaliśmy około 6 tysięcy takich inwestycji na kwotę powyżej 2 miliardów złotych. To statystyka ogólna, ale ludzi interesuje przede wszystkim to, co dzieje się w środowiskach lokalnych, w miastach, miasteczkach. I tutaj w Zabrzu będziemy inwestowali dodatkowo ponad 2 miliony złotych właśnie w infrastrukturę treningową, podgrzewana murawa, po to, żeby młodzież, żeby piłkarze mogli trenować tutaj i nie tylko przypominać sobie lata świetności Górnika Zabrze. Ja pamiętam tą dominację jako młody człowiek w latach 85-88, kiedy Górnik Zabrze absolutnie królował w polskiej pierwszej lidze ówczesnej, czyli dzisiejszej Ekstraklasie. I oczywiście, żeby te talenty się nowe pojawiały, to musimy tworzyć jak najlepsze warunki do rozwoju, do treningu. Dlatego tutaj razem z miastem Zabrze, panem prezydentem, z ministrem sportu wspieramy działania o charakterze właśnie całorocznej infrastruktury sportowej. Jest to jedna z części naszych działań, takich, które zmierzają do tego, żeby młodzież mogła trenować na zasadach podobnych jak ich rówieśnicy albo w bogatszych krajach Zachodu, które gonimy i niektóre niedługo już, mam nadzieję, dogonimy, albo w krajach południa Europy, które mają dużo lepszą pogodę i tutaj trochę to potrwa, zanim będziemy mieli taką samą pogodę w Polsce. Dla mnie Górnik Zabrze, na terenie boiska którego się znajdujemy, to oczywiście niesamowite wspomnienia, 14-krotny mistrz Polski, ale też równo 50 lat temu, szanowni państwo, rozpoczynał się ten słynny sezon, gdzie Górnik Zabrze w Pucharze Zdobywców Pucharów doszedł do finału. I mam nadzieję, że po 50 latach, 50 lat temu był pierwszy lot w kosmos i teraz Amerykanie znowu się szykują do lotu w kosmos, więc mam nadzieję, że dla Górnika Zabrze również zwiastuje to coraz lepsze lata. A Mówiąc dla wszystkich młodych ludzi takim językiem najbardziej dla nich właściwym, to chcemy pomagać wyławiać perły, chcemy pomagać trenować talenty przyszłe, które są na pewno wśród nas. Kiedyś sądzono też, że perły się tylko znajduje, a dzisiaj wiemy, że można je również niejako tworzyć i poprzez tego typu infrastrukturę sportową chcemy pomagać naszym wspaniałym młodym zawodnikom, żeby odkrywali, wydobywali z siebie tą ekstra milę, ten wysiłek dodatkowy, który stworzy najlepszych piłkarzy już za kilka lat. Jestem przekonany, że będziemy mieli znakomitą ligę i będziemy jako drużyna narodowa też święcić sukcesy na międzynarodowych turniejach. Będziemy coraz więcej takich sukcesów świętować. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tej inwestycji, która tutaj będzie rosła wkrótce i na pewno przyczyni się do tego, że sport, czyli ta dyscyplina życia, mogę tak powiedzieć, dyscyplina życia, która kształtuje charaktery, która przyczynia się do zdrowego trybu życia, będzie coraz bardziej popularny w całym polskim społeczeństwie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie premierze. Proszę o zabranie głosu ministra sportu i turystyki pana Witolda Bańkę.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, panie premierze, panie prezydencie. Górnik Zabrze to jest klub z piękną, piękną historią, tak jak pan premier powiedział, z pięknymi tradycjami. Górnik Zabrze zasługuje na to, aby mieć infrastrukturę treningową na najwyższym poziomie, aby wrócił do tej świetności. I dzisiaj kolejna inwestycja z dofinansowaniem Ministerstwa Sportu i Turystyki. Ponad 2 miliony złotych dofinansowujemy budowę płyty pełnowymiarowej, płyty podgrzewanej wraz z oświetleniem, inwestycji, która będzie służyła piłkarzom Górnika Zabrze, będzie służyła drużynie. I bardzo się cieszę, że Ministerstwo Sportu i Turystyki w ramach programu Sportowa Polska Rozwoju Lokalnej Infrastruktury Sportowej może tę inwestycję wesprzeć. Również dofinansujemy także modernizację hali sportowej w Zabrzu też na kwotę około 900 tysięcy, to jest summa summarum około 3 milionów złotych dofinansowania w ramach tego programu, tej tegorocznej edycji, które nasz resort wspiera tutaj władze samorządowe. Drodzy Państwo, rozwój infrastruktury sportowej jest dla nas niezwykle istotny z punktu widzenia budowy siły polskiego sportu, to o czym przed chwilą mówił pan premier, czyli właśnie te liczby. Liczby mówią same przez się, ponad 2 miliardy, około 300 milionów i właśnie około 6 tysięcy obiektów sportowych, różnych obiektów, od otwartych stref aktywności poprzez hale treningowe, baseny, stadiony lekkoatletyczne, aż po te obiekty służące piłce nożnej, czyli właśnie pełnowymiarowe płyty, murawy, także zadaszone, więc ten program rozwoju polskiej piłki jest szczególnie ważny z punktu widzenia strategii rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego, dlatego środki, te rekordowe środki Które przeznaczamy, wędrują w takie miejsca, gdzie jest zapotrzebowanie i bardzo się cieszę, że tutaj do Zabrza, do klubu, fantastycznego klubu z pięknymi tradycjami, jako resort będziemy mogli współfinansować tę inwestycję i trzymam mocno kciuki, żeby jak najszybciej ta płyta treningowa powstała, żeby pierwsza drużyna i drużyny młodzieżowe mogły trenować w godnych warunkach i budować potęgę Górnika Zabrze, przywracać tą potęgę Górnika Zabrze. Także jeszcze raz bardzo dziękuję, panie premierze, za wsparcie i trzymam mocno kciuki, panie prezydencie, żeby jak najszybciej ta inwestycja powstała. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. A teraz proszę o zabranie głosu zastępcę prezydenta miasta, pana Krzysztofa Lewandowskiego.
Panie premierze, panie ministrze, to jest wielki zaszczyt gościć pana na stadionie Górnika Zabrze. Bardzo się cieszymy, że zdecydował się pan osobiście nas odwiedzić. Pan minister od czasu do czasu to zagląda i zanim rekomendował te inwestycje do inwestowania, to dokładnie przejrzał każdy kąt, zajrzał w każdą dziurę, także te decyzje pana ministra są bardzo przemyślane i bardzo dziękujemy za te pozytywne decyzje. To jest niezwykle ważne dla samorządu, kiedy może korzystać z tego wsparcia i kiedy możemy infrastrukturę sportową realizować przy wsparciu pieniędzy rządowych. Panie ministrze, chcę powiedzieć, że młodsi koledzy tych chłopaków, którzy są za nami, przedwczoraj w Niemczech wygrali z Bayernem Monachium 1-0, więc widać, że mamy potencjał i jesteśmy w stanie rywalizować z najlepszymi w Europie. Tylko żebyśmy mogli to robić, to między innymi musimy mieć odpowiednią bazę szkoleniową, infrastrukturę. I tak, jeżeli chodzi o stadiony, to można powiedzieć, że Polska jest w tej chwili absolutnie w topie europejskim i przeskoczyliśmy wiele krajów rozwiniętych Europy. Tak w zakresie infrastruktury musimy gonić i dlatego bardzo się cieszę, że pan premier, pan minister rozumieją tą sytuację i wspierają ośrodki szkoleniowe, żeby ta infrastruktura szkoleniowa powstawała, żeby była na takim poziomie jak w rozwiniętych krajach, bo tylko wtedy będziemy w stanie rywalizować na co dzień z najsilniejszymi w Europie. Panie premierze, pozwoli pan, że na pamiątkę wręczę koszulkę Górnika Zabrze. Pozwoliliśmy sobie już. Proszę, proszę mi mikrofonu nie zabierać, ja mikrofonu tak łatwo nie oddaję. Morawiecki numer 1. Panie premierze, wszystkiego dobrego. I również dla pana ministra, ale tu już dziesiątka, wiadomo, to jest w drużynie zawsze bardzo ważny numer. Tak więc bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, że dzięki temu wsparciu będziemy tu wychowywać kolejnych fantastycznych zawodników i będziemy ich podziwiali na tej płycie, ale szkolić będziemy ich gdzie indziej. Jeszcze raz wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Szanowni państwo, na tym kończymy dzisiejszą konferencję. A panów zapraszam tutaj dalej na murawę do naszych zawodników. Dziękuję bardzo.